To mnie kurwa wlewali butę. Butę kurwa. Trochę mi ciężko jest, szczerze ci powiem.
<laughs> Zassało.
Kurwa.
O, jeszcze kurwa dzwonią do mnie.
Nie ma dzwonienia teraz.
No, siemanko. Co jest?
Spierdolić. Po jak się woda wylewa.
Co? Mam. No ci podrzucę, dzisiaj na trening wezmę.
Kurwa cicho tam, bo tam kurwa.
Ty, ja muszę kończyć, bo my kurwa właśnie wpadliśmy w wodę taką w robocie i kurwa szczurek ma buty całe mokre. Dobra.
Kurwa, że tu tylko buty w pizdę.
No nara.
O kurwa, ona była biała!
Szybkie farbowanie skarpetek, kurwa.
Ja pierdolę, ile błota, ty. Czekaj, trzeba umyć teraz.
Kosmos.
Teraz będę mył. Trzymaj się.
<laughs> Żeby zaraz nie wpierdolił się. O, ja się ujebałem.
Kurwa mać. Pizdę. Jego jeża jebanego, kurwa jeba.
Zimno?
O kurwa, a myślisz ciepło?
No.
Ty, ja wiesz, że kurwa te skarpetki tu zajebiste były? Patrz kurwa tutaj.
Właśnie były zajebiste, dobrze powiedziałeś.
Chyba je wyjebać trzeba. Czekaj, zaraz wyciśniem kurwa.
Uuu.
Ty, nie mam gdzie tą nogę postawić. Pa, stoję. Miało być kurwa sucho.
<laughs> Jest sucho, no patrz ile wody.
Pa, a tu jeszcze białe zostało trochę. Kurwa, co?
Rzeczka płynie.
To może wykąpię się od razu, kurwa, jak ona taka zakładam. Kurwa z SMS-ami. Ty, czekaj, tam błoto jest. Ty. A chuj tam. Skąd tam błoto?
Trzeci SMS. Pewnie ubezpieczenie. Czy chciałby się pan ubezpieczyć na wypadek utonięcia?
Kurwa, utonięcia. Czekaj. Gumowiec? Nie. O kurde, jakiś teraz obrócę. Jeszcze trzymaj się GPS-ie. O kurwa. Chuj tam. Tylko też trzeba było być.
O kurwa, jaki syf.
To my pod lód z twoim ojcem wpadliśmy.
Pod lód, kurwa, pod lodem wody nie ma, kurwa, o ty.
Toż wy tak samo wykręcaliśmy.
Te?
Ja dwoma nogami, twój ojciec jedną.
Kurwa mać, no. Aż to, aż to, aż to. Zechciała się, kurwa, skrócić spodnie, biała, chuj, tak już ujebany. Ja nie wiem, jak ja do samochodu <laughs> tym pójdę.
Normalnie gumowców nie będziesz mógł tylko zdjąć.
Biedny pan. O kurwa!
<laughs> Ja! Mamy to!
Jebać te kurwa głos! Pierdolę! Czekaj, dobra, ja jeszcze znowu idę umyć.
Trzymam cię. Namył się!
Kurwa, nie mogę.
Chuj będziesz mył.
Czekaj. O, i jeszcze raz.
O, jak ładnie.
Oj, zaraz zamarznie. Trzymaj. I znowu. Wyciskanko, kurwa, będzie. Aż ta prawa noga to jaka wytrzymała. Jeszcze z prawej nogi trzeba wylać. Tam też pół litra.
Najlepiej to by byłoby, nie wiem, gdzieś usiąść na jakimś pieńku.
Jak jeszcze siadaj, kurde.
O.
Widzisz?
Nie nagrywałem ciebie.
Kurwa, to jest przypał. Bo popatrz. Zaraz ludzie pomyślą, że kurwa różowe skarpetki w pizdę noszę. A to nie, to kurwa były białe.
Nie, one były różowe.
O, w pizdę, ale pić. O, kurwa, ty na lewo mnie przypier... Jak coś to mnie łapie.
Coś tu pada w moją stronę.
Ty padaj w moją stronę, ty. Dobra. Teraz to. Trzymaj. Trzymaj tego GPS-a, tam huk ze mną.
Daj chociaż... Pół ze mną.
Się. O. O, tak. Weszło. Do błota tam dużo nie ma. O, czekaj. Teraz drugi but. Na spokojnie. Czekam, się lewa, no, znaczy prawa noga odpocznie. Kurtka już odpoczęła.
Może błota nie będzie w tym drugim.
Ty, może on nie jest taki mokry, wiesz, bo tam tylko trochę poleciało. Nie, tu nie ma wody. To zostawiamy go. Już wsiąko we mnie.
Tadam!
Kurwa, nie ma z czego się śmiać. Pizdę jebać, kurwa, te hajnówki całe.
I wszystko obeszło się bez zbędnego rugania się.
Przepraszam. Idziemy na browar.
Koniec.
Elo.